Nie ma to jak wkręcanie swojej najlepszej przyjaciółki. Pora się trochę zabawić. O, trudne to. Kate, co ty wyprawiasz? To takie nowe wyzwanie. Trzeba trzymać wiadro z wodą. Sama spróbuj. Weź wiadro i usiądź. Oj, będzie bolało. Nie, cała się oblałam. Jestem przemoczona. Ugh. Kate, oberwiesz za to. Szkoda, że tego nie nagrałam. Obejrzyjcie resztę naszych pranków. Nie podglądaj i niespodzianka. Tort! Ekstra. Wszystkiego najlepszego. Zamknij oczy i pomyśl życzenie. Okej, zdmuchnij świeczki. Prank, poczęstuj się. Ojejku, ale słodka buźka. Dobre to było, ale słodka buźka jest bardzo smaczna. Wszystkiego najlepszego, Kate. Urodzinowe zdjęcie. Już czas. Zdmuchnij świeczki, kochana. Zemsta jest słodka, tak jak twoja buzia. O, jak mogłaś? Doigrałaś się. Szybki unik. Ups, sorka Jake. <laughs> Podwójny prank. Spadam stąd. Ej, dawaj, zrobimy zdjęcie. Och, nikomu tego nie pokazuj. Wszystkiego najlepszego, Kate. A to twój tort. Zdmuchnij świeczki. Och, nie musiałaś. Pomyślę życzenie. Aha, aha. Myślisz, że wciąż się na to nabiorę? Patrz, czy to nie twój wnuczek? Tommy? Chyba ci się przewidziało, kochana. O, buzia w torcie. O, tęskniłam za tobą. O, o, trzeba uciekać. Dorwę cię, Ewa, jak mnie tylko plecy przestaną boleć. Ach, niech to. Przynajmniej mam torcik. Mogłaby po tych wszystkich latach wymyśleć nowy żart. Fajna impreza, co? O, wow, patrz na Kate. Ale piękne włosy. Wygląda fantastycznie. Jak bogini imprezy. Ewa, na co się tak gapisz? E, Madison, coś ty założyła. Nieważne. Hej, Ewa! Ewa, przecież rozmawiałyśmy. O wow, Kate jest taka fajna i mądra. Ziemia do Ewy! Tu jestem. Hej, Ewa, wróciłam. E, sorry, ale tu się rozmawia. Kate myśli, że jest fajna, bo ma ładną buźkę. Trzeba to naprawić, a to nie będzie potrzebne. Ała, co jest? Skąd to się tu wzięło? Całe życie nie wart. Najpierw Ewa, a teraz ta taśma.
Właśnie, chyba wiem, jak się zemszczę. Dobra, mam taśmę. Przykleję tu taki kawałek, a do niej kubeczki. W ten sposób. Cztery wystarczą. Teraz muszę je obrócić. Dodam jeszcze po kawałku taśmy i z powrotem obracam. Kolejny krok. Napój. Muszę wypełnić nim każdy kubeczek. Idealnie. Pora wprowadzić plan w życie. Uwaga ludzie, komu się chce pić? Co ona tam majaczy? W sumie to chce mi się pić. Wezmę jeden. Wystarczy dla wszystkich. No to zdrówko. A, kto to na mnie wylał? Och, cała jestem mokra. Muszę już iść. Co się stało? Jak to się rozlało? Seria niefortunnych zdarzeń. Ważne, że dla nas wystarczy. Ale ekstra film. O wow, spać mi się chce. Ewa, bo przegapisz najlepsze. Ewa, oglądaj. Naprawdę warto. Taka śpiąca jestem, nie dam rady. Ewa, miałyśmy razem to obejrzeć. Ktoś do niej pisze. Zobaczę, kto to taki. Nie, to nie mój telefon. I co tu robić? Nie ruszaj jej telefonu, to twoja koleżanka. Olej to. I tak śpi. A telefon aż się prosi. Co? O, zemsta będzie słodka. Dam jej nauczkę. I chyba wiem jak. Wezmę taśmę klejącą. Taki kawałek wystarczy. I przykleję na etui. Dobra, prank prawie gotowy. Przykleję go do jej pleców. Kurczę, obróciła się. Zaraz znów się nastawiła. Teraz albo nigdy. Udało się. Telefon na plecach. Teraz tylko do niej zadzwonię. Połączyłam się. Dzwoni. O, szuka go. <laughs> Obudziła się. Gdzie jest mój telefon? Może w doniczce? Pod kanapą? Mm, też nie. Przecież go słyszę. Zaraz chyba pęknę ze śmiechu. Wciąż dzwoni. Musi gdzieś tu być, tylko gdzie?
Kate, nie mogę go znaleźć. Przykro mi, musisz lepiej poszukać. O, patrz, masz go na plecach. Proszę, nabrałaś się. Wredna jesteś. Jak mogłaś? Bitwa na poduszki? Sama tego chciałaś. Wkręciłyście kiedyś przyjaciółkę? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał one two three go School na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.